Hej, hej, mam Iwona i zapraszam Was dziś na nowy filmik, na nowy vlog z dzisiaj. Ojejku. Dopiero co wstałam, więc przepraszam. O. Jest 6:30 i nie mogłam spać w nocy, więc jestem lekko zmęczona. Ja za chwilę lecę na praktyki, ale pierwsze muszę się ogarnąć, więc lecę szybko pod prysznic, bo właśnie ostatnio się przestawiłam, że biorę szybki prysznic rano przed wyjściem z pokoju, z akademika, więc lecę. No i cóż, mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodoba dzisiaj. Jak tak, to dajcie łapkę do góry. Zostańcie na dłużej w moim życiu. 7:07 ja właśnie wyszłam z akademika i lecę na autobus, który mam za chwilę. Mam tak mniej więcej 5 minut na piechotę na przystanek autobusowy, więc właśnie na niego zmierzam. No i cóż, mogę się powtarzać, ale już jest przepięknie, bo jest po pierwsze jasno i po drugie zaczyna wszystko kwitnąć i jest pięknie zielono i też są kwiaty, co ja uwielbiam, po prostu lubię wiosnę, jak się wszystko budzi do życia. Bo też automatycznie ja mam więcej siły, ochoty na działanie, ale to jest naturalne, pewnie jak większość z Was działa tak samo jak ja, że na wiosnę się trochę bardziej chce niż w innej porze roku. Lecę. I jestem już blisko, za chwilę wchodzę do pracowni na kolejny dzień.
Ogólnie to nie polecam, wsiadam do złego tramwaju, w złą stronę jechał. I teraz muszę czekać 10 minut na autobus w stronę Kortowa. I średnio mi się to podoba, ale życie. Tak to byłabym już blisko Kortowa, a muszę czekać. No cóż, takie życie rzadko kiedy tam się w ogóle zdarza.
Ja jestem właśnie po praktykach i no, tak jak powiedziałam, wsiadłam do autobusu i musiałam do tramwaju, w sumie musiałam dłużej wracać. Niestety teraz właśnie idę do sklepu po jakieś warzywa, mam ochotę na ryż z warzywami, więc zobaczymy, co tam będzie. A jakoś tak dzisiejszy ten dzień był dość, nie wiem, trudny, ciężki, męczący, ale dobry zarazem. Tylko po prostu jakoś tak jestem zmęczona po nim, więc idę chwilę odpocząć do pokoju. Dzisiaj dopiero mam o 20 spotkanie, więc teraz mogę odpocząć, zjeść coś dobrego i co? I się pouczyć.
Jakoś dzisiaj te moje włosy są takie dziwne, ale nieważne. Jak widzicie, jestem już w pokoju, ja już zrobiłam sobie obiad, czyli ryż z warzywami podpiekanymi. Dawno go nie jadłam, mi się po prostu zachciało. Uwielbiam ryż z warzywami podpiekanymi i z teriyaki. To jest moje odkrycie tego roku akademickiego, po prostu jest cudo, jest przepyszne. Nie sądziłam, że aż tak mi się bardzo, bardzo mi zasmakuje, a zasmakowało i po prostu nadal nie mogę przestać go jeść. Więc teraz lecę sobie jeść, zrobiłam też sobie już kawę i włączyłam pierwszy odcinek House of Cards. Ja kiedyś miałam podejście do tego pierwszego odcinka, ale coś mi nie wyszło, więc zobaczymy teraz, jak będzie, może mi się spodoba. Czuję, że raczej powinien mi się spodobać, ale czy faktycznie? Zobaczymy. Więc ja lecę jeść, lecę oglądać, no i się przekonamy za chwilę, czy mi się spodobało, czy nie. Spodobało mi się. Ogólnie obejrzałam cały odcinek na raz, od razu włączyłam na chwilę drugi odcinek, ale wyłączyłam po kilku minutach, bo spokojnie bym go obejrzała w całości. A jak na razie podoba mi się klimat, który panuje w serialu, to jak zostali narysowani nam główni bohaterzy, więc wydaje mi się, że się w niego wciągnę, po prostu będzie mi się go dobrze oglądało, ale zobaczymy. A ja teraz właśnie zrobiłam sobie dzienną dawkę angielskiego, jeszcze może potem wieczorem, jak mi się uda, <laughs> jak będę mieć siłę, to jeszcze sobie zrobię jedną część, którą staram się też teraz robić codziennie. No i teraz troszkę się pouczę, bo mam w środę zaliczenie, więc właśnie teraz lecę do etyki, mam etykę pracy psychologa, z tego zaliczenia w środę, więc teraz wczoraj się już przygotowywałam z koleżanką, byłam u niej, ale właśnie dzisiaj jeszcze sama, bo mamy część teoretyczną, znaczy po prostu, że mamy pytania i musimy na nie znać odpowiedzi. I druga część, że dostajemy przypadek do opisania i według schematu mamy po prostu go opracować, dlatego teraz sobie jeszcze raz powtórzę wszystkie pytania teoretyczne, bo mamy cały spis rzeczy, które w sumie też sami je przygotowywaliśmy, jakie chcemy, i no, krok po kroku, jak opracować przypadek. Więc zabieram się za to. Tak myślę, że pół godziny, dam sobie na to teraz czasu, będzie git.
Okej, udało mi się pouczyć prawie godzinę na etykę. Jestem bardzo zadowolona, bo przepisałam wszystko, co chciałam na kartkę i też dzięki temu trochę teraz łatwiej będzie mi się uczyło. Lecę właśnie na spotkanie samorządu, co prawda dopiero jest 18:15, spotkanie mamy o 20:00, ale jeszcze chcę zrobić kilka rzeczy w biurze i właśnie może tam się bardziej skupię i zmobilizuję do zrobienia tych zadań związanych z samorządem niż tutaj w pokoju u mnie. Taką mam nadzieję, trzymam za siebie kciuki, po prostu zmienić trochę miejsce. I no co, lecę, bo mam dość sporo do zrobienia, chciałabym zdążyć przed 20, a tak najczęściej około 19 już zaczynają zbierać się inne osoby. Po prostu tak, żeby chwilę posiedzieć, też po zajęciach, jak ktoś tam ma, no to przychodzi wcześniej, bo wie, że ktoś zawsze od nas jest, od nas, znaczy z prezydium. I no muszę kilka ogarnąć rzeczy i też sobie w ogóle spisać, co muszę zrobić w tym tygodniu, bo jest tego dość sporo, a jakoś tak no nie do końca mam na to przestrzeń siłową i motywacyjną, żeby to w ogóle rozpocząć, że tak powiem. Nie wiem, co się dzieje, ale nie mogę zebrać myśli, jakoś tak ciężko mi się w ogóle mówi. W ogóle miałam pójść teraz jeszcze na halę sportową, bo kończą mecz z Ligi Wydziałów Siatkówka Męska i Damska. Dzisiaj mi tam występuje kolega, bo musiałam pójść na samorząd, znaczy na spotkanie samorządu i właśnie wymieniliśmy się, że w tym tygodniu on nie poszedł, a ja poszłam, ale na spotkaniu w trakcie się strasznie źle poczułam i stwierdziłam, że nie idę na halę, bo po prostu muszę trochę odpocząć w pokoju. I teraz to, co powiem, to będzie sprzeczne, ale mam w planie jeszcze przeczytać wszystkie te moje notatki, jeżeli chodzi o zaliczenie z etyki, które mam w środę, czyli za 2 dni, i przygotować się do części tej praktycznej, czyli do opisu przypadku. No bo tak jak mówiłam wcześniej, mamy część teoretyczną, czyli tutaj pytania, i mamy część praktyczną, czyli dostajemy przypadek, który narusza zasady etyki psychologa i mamy go na podstawie kroków zanalizować i opisać. Na to będziemy mieć 30 minut, na teorię też 30 minut. No i właśnie teraz te sobie te kroki jeszcze sobie powtórzyć, też je spisać właśnie tak odręcznie, żeby mieć. I albo pójdę spać, albo sobie chwilę oglądam House of Cards, jeszcze zobaczę, co mnie tam najdzie, ale po prostu tak się dziwnie czuję w tym momencie i tak no nie jest to zbyt <laughs> dobre samopoczucie. I tak nie wiem, tak jestem taka no nie do końca. Coś mi się nie podoba. Mam nadzieję tylko, że nie będę chora, bo tak no, dobra. Więc no, lecę, nie no. Jest ciężko dzisiaj. Teraz, znaczy teraz w tym momencie. Totalny spadek.
Jeszcze tylko się może pochwalę, bo dostałam właśnie ocenę z psychopatologii ćwiczeń i zaliczyłam ćwiczenia na 4,5, z czego się bardzo cieszę, bo w sumie jak wyszłam z kolokwium, to nie byłam pewna, co się mogę spodziewać po ocenie, bo napisałam odpowiedzi na wszystkie pytania, ale po prostu nie wiedziałam, w jaki sposób będą one oceniane i co będzie w nich kluczowe i najważniejsze. Więc no, się cieszę. Nie udało mi się przeczytać jeszcze raz wszystkiego na analitykę, ale chociaż zrobiłam sobie notatki a propos kroków po kolei, jeżeli chodzi o analizę przypadków, więc tego się bardzo cieszę, że chociaż tyle mi się udało zrobić. Zawsze warto coś, potem po prostu jutro będę miała mniej powtarzania i właśnie mniej przygotowywania jutro, więc się cieszę. Ja teraz lecę spać, mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał, jak tak to wiecie, łapka do góry, zostańcie tam dłużej możecie w moim życiu, no i pa pa!